Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale trzynasta Runda. Witam w dniu, w którym mamy wreszcie niekwestionowanego mistrza świata wagi ciężkiej. Ołeksandr Usyk dokonał czegoś, co po prostu nie mieści się w głowie. On nie miał de facto prawa wygrać walki z rywalem od siebie o dwie głowy wyższym, o siedemnaście kilogramów cięższym i rywalem kapitalnie przygotowanym, bo to naprawdę był świetny Tyson Fury. Na półmetku tej walki wydawało się, że to jest dla Usyka jeden most za daleko, że Fury, który poważnie podszedł do przygotowań i wyszedł do ringu z wiarą w zwycięstwo, okaże się przeszkodą, której nie da się przeskoczyć, no ale jeśli jest na świecie jakikolwiek pięściarz, który może dokonać cudu w ringu, to jest nim właśnie Ołeksandr Usyk. Wielki Ołeksandr Usyk, który zapisuje się złotymi zgłoskami w historii boksu i którego nazwisko już teraz należy wymieniać w kontekście największych w całej historii dyscypliny. Ukrainiec najpierw wyczyścił piekielnie mocno wówczas obsadzoną kategorię junior ciężką i został w niej niekwestionowanym mistrzem świata. Później pomimo pewnych deficytów warunków fizycznych przeniósł się natomiast do wagi ciężkiej i porozstawiał w niej tak naprawdę wszystkich w szeregu. Przed walką mówiłem, że to nie musi być pojedynek piękny dla oka i rzeczywiście początkowe rundy to tak zwane ringowe szachy. O ile jednak w pierwszych dwóch odsłonach nieco lepiej radził sobie w nich Usyk, o tyle od czwartej rundy wyraźnie zaczął już dominować Tyson Fury. Król Cyganów przypominał momentami siebie z najlepszych lat. Widać było, że jest znakomicie przygotowany fizycznie i szybkościowo. Miał ten luz, który charakteryzował go w dobrych momentach w karierze i po prostu tłamsił Usyka. W zapowiedzi mówiłem o tym, że zapewne będzie szukał ciosów na korpus i podbródkowych i te rzeczywiście z łatwością dochodziły do celu, a przy tym znacznie mniej niż przypuszczałem było elementów brudnego boksu. Fury czysto sportowo był po prostu znacznie lepszy i po szóstej rundzie wydawało się, że będzie to walka do jednej bramki. W odsłonie siódmej ten legendarny już procesor w głowie Usyka zaczął jednak chyba wychwytywać, że Tyson Fury przeżywa delikatny kryzys kondycyjny i Ukrainiec wrócił do gry. Ósmą rundę wygrał do wiwatu, a runda dziewiąta tak naprawdę mogła być ostatnią w tym pojedynku, bo były w niej podstawy do zastopowania Fury'ego. Na około pół minuty przed końcem tej odsłony król Cyganów przyjął potężny lewy sierp, po którym po prostu odpłynął. W kolejnych sekundach był dosłownie poniewierany przez Usyka i wydawało się, że sędzia lada moment go podda. Pan Mark Nelson zdecydował się jednak na liczenie i należy tu podkreślić, że miał do tego pełne prawo, bo w przepisach znajduje się zapis mówiący o tym, że jeśli tylko liny uratują zawodnika przed upadkiem, to jest to traktowane jako knockdown. Tutaj mieliśmy do czynienia właśnie z taką sytuacją i oczywiście gdyby pan Nelson przerwał walkę, to również absolutnie nie popełniłby błędu. Wiedział też jednak, że ma do czynienia z zawodnikiem, który jest w stanie w ringu się odrodzić. Od razu na myśl przychodzi pierwsza walka Fury'ego z Deontayem Wilderem, w której Brytyjczyk wydawał się już ciężko znokautowany, ale powstał i był w stanie nawet narzucić swój styl walki. Tutaj również Fury udowodnił, że warto było dać mu szansę, bo do końca pozostawał w grze. Rundę dziesiątą i jedenastą co prawda przegrał, ale ostatnia była już bardzo równa i gdy przyszło do odczytywania kart sędziowskich, nie byłem wcale pewny, że Usyk to wygra. Jeden z sędziów punktował nawet zwycięstwo Fury'ego sto czternaście sto trzynaście i wszystkie karty były bardzo bliskie. Na szczęście jednak obyło się bez kontrowersji, bo dwóch pozostałych arbitrów wskazało na Ołeksandra Usyka, który zasłużenie został niekwestionowanym mistrzem świata wagi ciężkiej. Ja na gorąco wypunktowałem pojedynek sto piętnaście sto dwanaście dla Usyka, ale kilka rund było naprawdę bliskich, dlatego gdy emocje trochę już opadną, obejrzę sobie walkę jeszcze raz i zobaczę, jaki wynik wyjdzie mi wtedy. W tygodniu zapewne wrócę zresztą z jakimś materiałem bardziej na spokojnie i podzielę się tą swoją punktacją na chłodno, bo też Fury niestety nie był w stanie zachować klasy i po walce zaczął snuć jakieś teorie spiskowe.
Abstrahując od tych wypowiedzi, myślę, że król Cyganów odzyskał sporo utraconego szacunku. Miałem duże wątpliwości co do tego, czy będzie w stanie odrzucić mentalność emeryta. Tymczasem przez sporą część walki on bardzo konsekwentnie trzymał się planu i wydawał się iść prostą drogą do zwycięstwa. Usyk jest jednak absolutnym fenomenem. Nieraz piszecie mi w komentarzach, że za bardzo się nim zachwycam, no ale powiedzcie mi, kto inny byłby w stanie odwrócić losy pojedynku, który tak totalnie nie układał się po jego myśli. Mówiłem w zapowiedzi, że moim zdaniem o triumfie Usyka przesądzi jego charyzma i uważam, że tak właśnie się tutaj stało. Zapewne dziewięćdziesięciu dziewięciu na stu zawodników tak dominowanych zaczęłoby mentalnie się poddawać i ostatecznie przegrałoby przed czasem. Usyk wciąż wierzył jednak, że nadejdzie jego moment, a następnie dostrzegł ten moment i był w stanie kapitalnie go wykorzystać. Trzymam teraz niezwykle mocno kciuki za Tysona Fury'ego, żeby ta pierwsza w zawodowej karierze porażka nie złamała go. Przy jego zaburzeniach nigdy nic nie wiadomo, ale on wczoraj udowodnił, że wciąż jest kapitalnym pięściarzem i jeśli dojdzie do rewanżu, to absolutnie nie będzie można go skreślać. Drugi pojedynek planowany jest na październik i jeśli w Furym obudzi się sportowa złość, jeśli będzie w stanie raz jeszcze zrezygnować z uciech życia codziennego i w pełni poświęcić się przygotowaniom, to może ten rewanż wygrać, bo pokazał, że ma ku temu wszelkie narzędzia. Na ten moment król jest jednak jeden i jest nim Ołeksandr Usyk. Federacja I B F ze swoją momentami absurdalnie restrykcyjną polityką zapewne lada dzień odbierze Ukraińcowi swój pas, tak jak od dawna zapowiada, ale moim zdaniem nie ma to już żadnego znaczenia. Ważne jest to, że po raz pierwszy od dwudziestu pięciu lat poznaliśmy niekwestionowanego mistrza świata wagi ciężkiej. Zapewne spora część z Was oglądających ten materiał w ogóle nie ma prawa pamiętać, kiedy ostatnio mieliśmy takiego bezdyskusyjnego czempiona i teraz historia wydarzyła się na naszych oczach. I też jakby nie narzekać na te pieniądze szejków i atmosferę w Arabii Saudyjskiej, to trzeba uczciwie przyznać, że bez tych petrodolarów wszystkie te wielkie walki po prostu by się nie odbyły. Trudno powiedzieć, ile ta sielanka może potrwać, ale raptem okazuje się, że każdy pojedynek jest możliwy do zrobienia i dzięki temu możemy być świadkami tak epickich wieczorów, jak w tą majową sobotę w Rijadzie. Na dziś to tyle z mojej strony, ale wrócę jeszcze na początku tygodnia z materiałem już bardziej na spokojnie. Na pewno omówię undercard, na którym niespodziewane porażki ponieśli przecież Frank Sanchez i Joe Cordina, na którym ciężką przeprawę z Mairisem Briedisem miał Jay Opetaia. No i przede wszystkim zbiorę jeszcze jakieś bardziej uporządkowane myśli na temat tego kapitalnego pojedynku Usyka z Furym, do którego będziemy wracać latami. Miłej niedzieli Wam zatem życzę i do usłyszenia wkrótce.